Witam. Ten film nie jest przeznaczony za bardzo dla widzów, tylko głównie dla administracji ACMC. To jest film, a mianowicie, który ma przedstawiać lobby do Skywars. Wygląda tak, są jeszcze jakieś, w zasadzie jest ono w 100% skończone. Tutaj są jakieś na przykład tryby. Tutaj na skrzydle można dać topkę graczy z najwyższą ilością monet albo topkę graczy z największą ilością wygranych. Czyli są nawet easter eggi małe, na przykład tutaj właściciel serwera Kuławku, budowniczy MATI_VIP. Tak naprawdę w ogóle mam innego skina, ale niestety Minecraft nie, niestety launcher nie obowiązują tego, że główki są na przykład. Nie mam mojej głowy w ogóle w Minecrafcie. I jak można zobaczyć, są jakieś takie chmureczki. A to dlatego, że to jest parkour. Że mam lagi właśnie i ten parkour to tak średnio mi teraz będzie wychodził. Bo jak skaczę, to mi chce ścinać. Ale jakoś tam daję radę to przechodzić. Hop. Nie jest to jakieś piękne lobby, bo to lobby robiłem tylko chyba 3 godziny. No, czekam na laga. A, był lag. Przez laga spadłem. Hop. I puf. Oj. Tutaj właśnie nie można przytrzymywać cały czas spacji, jak się skacze po tych slime blokach, bo jak się przytrzyma spację, to po prostu nie skoczysz. A czemu mi tak ścina? Bardzo mi się nie podoba to, że mi się to ścina. Hop, wskakujesz na ten blok i po blokach miodu. Ziup, aż do tego miejsca, aż schodzisz do tej kabiny. Gratulacje, przeszedłeś parkour. I to wszystko w zasadzie. Wezmę jedyne, co jeszcze zrobię, to pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Cała ta mapka. Jest ona dopracowana. Piękna to może nie jest, ale jest chociaż dopracowana. Są na przykład szczegóły, bo a to ma być mapa do lobby Skywarsów. Jest ta mapka dopracowana, naprawdę.
No i w sumie to tyle. Tylko tyle chciałem w zasadzie pokazać, bo starałem się trochę nad tą mapą. Mam nadzieję, że wam się admin spodoba ta mapka. No i co mogę powiedzieć? Elo.